No mamy teraz widok z górki, jak to wygląda z pozycji na górce w dół. Też są przepiękne widoczki. Chłopaki mordują się, tak sześć razy muszą okrążyć. Ja zrobiłem to już dzisiaj, zrobiłem jeden raz bez zadyszki, można powiedzieć. Później drugi raz bez zadyszki, ale to w, w takim trening, takim systemie wolnego. Tam się z jedną dziewczyną trzymałem się jej na kole, no ale tego nie lubiła i musiałem odpuścić. To trzeba wszystko podpatrzeć, gdzie nogę wystawiać, jak wiatr brać, to jest wszystko technika. No ale tam nic do stracenia. Ja tego nie wymyśliłem. To są już od dziesiątków lat takie przepisy i koniec.